Uroczysta msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Mstowie oraz poświęcenie nowego wozu bojowego, którego dokonał proboszcz ksiądz Dawid Kower, rozpoczęły uroczystość związaną z siedemdziesięciopięcioleciem istnienia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Kucharach. Nowy nabytek O S P Kuchary to lekki samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Volkswagen Crafter trzydzieści pięć z napędem cztery na cztery, ma kabinę dla sześcioosobowej załogi. Samochód posiada zbiornik wody oraz środka pianotwórczego odpowiednio trzysta i trzydzieści litrów.
Na dzień dzisiejszy mamy trzy samochody. Lekki Volkswagen Lublin i ciężki samochód pożarniczy typu Iveco. Na wyposażeniu mamy dosyć dużo sprzętu. Posiadamy inomeksy. Każdy strażak ma po dwa komplety. Mamy pompy, inne rzeczy. Jak wiemy, jednostka powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku i dziś obchodzimy siedemdziesięciopięciolecie z tym pięknym przekazaniem nowego samochodu.
Druga część uroczystości, która odbyła się już w remizie jednostki z Kuchar, była okazją do gratulacji z otrzymania wspaniałego prezentu, ale i podziękowań dla strażaków ochotników za ich wieloletnią służbę. Zaproszeni goście podkreślali, jak wiele wysiłku i zaangażowania wkładają oni w niesienie pomocy innym. Nie byłoby to możliwe bez odpowiedniego wsparcia władz gminnych z wójtem na czele.
Mamy dziesięć jednostek w tym momencie, w tym dwie w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, to jest Mstów i Jaskrów. No i tak naprawdę co roku albo kupujemy nowy sprzęt, albo też prowadzimy termomodernizację remiz, także nasza straż, można powiedzieć, że jest bardzo dobrze wyposażona. A dzisiaj jest kolejny prezent, nowy lekki samochód ratowniczo-gaśniczy dla jednostki O S P Kuchary. Tym bardziej sympatyczny prezent z okazji siedemdziesięciopięciolecia istnienia jednostki.
Nowy wóz posiada agregat gaśniczy wraz z tak zwanym szybkim natarciem. Ponadto wyposażony jest w maszt oświetleniowy, a w jego skrytkach można pomieścić podstawowy sprzęt ratowniczy, którego używają strażacy. Wśród gości honorowych uczestniczących w uroczystości była zawsze przychylna strażakom poseł Lidia Burzyńska.
Jest takie powiedzenie, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Więc jeżeli strażacy dają bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa dla nas, mieszkańców tych małych ojczyzn, no to również bardzo cieszę się, jestem ogromnie usatysfakcjonowana, że właśnie O S P w Kucharach otrzymało dofinansowanie i dzisiejsza niedziela jest dla tej społeczności, dla tych strażaków dniem wyjątkowym, czyli tak jak po Bożemu. Państwo, wójt jako samorząd dołożył do kupna tego samochodu, Pan Bóg, ksiądz poświęcił i teraz już tylko bezpieczeństwo dla Kuchar i okolic.
Wkład własny na zakup nowego samochodu dla O S P Kuchary zabezpieczyła gmina Mstów. Dofinansowanie pozyskano natomiast z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie i Województwa Śląskiego.